Ostatnio bardzo się zainteresowałem Lego Fortnite i dokupiłem sobie już trzeci zestaw. Jestem bardzo zadowolony. Ludziki bardzo dobrze zrobieni, na przykład burgerek bardzo fajnie. Ten ludzik też mi się podoba. Tutaj ta też. No, szkielet to już jest klasyka. Bronie i przedmioty. Pierwszy raz jest chyba tarcza w zestawach z Lego Fortnite. Kilof, mieczyki różne. I taki stolik z parasolem od burgerka. Tu mamy jajeczko, jakąś herbatę. Order. Też dobrze te naklejki tu fajnie są zrobione. I krzaczek papryczki. No. I oczywiście budynek burgerowni. W środku wygląda on tak, że tutaj mamy jakiś automat do picia. Tu mamy picie. Tu ten burgerka, kasa. Na strychu jest pająk oczywiście do odczepienia. I taka skrzynka z dynamitem, łopatą i tam papryka jeszcze jest. Oczywiście na dachu burgerek. Te wszystkie sadzonki i tak dalej można sobie tu przyczepić. Order też. Parasol to sobie tu raczej daję, ale też można przyczepić. No jeszcze do tego zestawu dokupiłem takiego burgerka za 4 dychy, ale to nie wiem, czy można zaliczyć za cały zestaw. No i ten zestaw oceniam 9 na 10, naprawdę mi się podoba. I macie burgerka do Fortnite'a za darmo i to jest mega fajne. Jeszcze jego plecak.